Hej, wiedzieliście, że możecie sobie zagrać w MotoGP na swoim smartfonie? Jakoś mi to umknęło, ale jak się okazuje, Dorna wypuściła oficjalną grę motocyklowych Mistrzostw Świata również na smartfony, co jest ciekawym pomysłem, bo w zasadzie można by pomyśleć, kto dzisiaj nie ma smartfonu, prawda? Ale że lubimy się ścigać, no to myślę, że taka gra może być świetną odskocznią. No i teraz widzicie ją na ekranie. To jest y, gra, która oczywiście ma wszystko aktualne, zespoły Yamahy, Ducati i tak dalej, i tak dalej. Wszystkie tory są oficjalne, wiadome, to jest Dorna. Mało tego, możecie coś wygrać. Ale do, o tym za chwilę. Y, gra jest bardzo, bardzo prosta. Wymaga od nas tylko zręczności i dobrego refleksu. Nie skręcamy. Tutaj mamy po prawej stronie coś takiego jak gaz, po lewej stronie coś takiego jak hamulec i musimy po prostu wciskać te kółeczka w odpowiednim momencie. Im lepiej to robimy, tym lepiej nasz zawodnik jedzie, nadrabia kolejne tam dziesiąte sekundy i wyprzedza kolejnych zawodników. I przy okazji hamowania często jeszcze ten przycisk trzeba trzymać do momentu yy, odwinięcia gazu, że tak powiem. Więc wszystko się sprowadza tylko i wyłącznie do naszego refleksu i zręczności. Także gra jest bardzo, bardzo prosta. Yy, wygląda dość ciekawie. Yy, jest szybka przede wszystkim. No tutaj akurat jest taki tutorialowy wyścig, więc są dwa okrążenia w Katarze, ale generalnie yy, są to trzy okrążenia, ale też oczywiście czasy yy, tych okrążeń troszeczkę odbiegają od tych, które znamy z prawdziwych torów, z prawdziwych wyścigów, więc wyścigi są szybkie i myślę, że gra jest bardzo spoko, jeśli chodzi o przed, przeczekanie gdzieś, żeby się nie nudzić przed snem czy <laughs> w toalecie. <laughs> Także myślę, że warto spróbować. No i wspomniałem teraz też o tych nagrodach. Dorna wymyśliła coś takiego, że są tu oczywiście rankingi w ogóle i aha, jeszcze ważna informacja, gra jest całkowicie darmowa, możecie ją pobrać na pewno w sklepie Play, nie wiem jak jest w systemie iOS, bo nie korzystam z żadnych produktów typu iPhone i tak dalej, ale myślę, że pewnie też się tam znajduje, natomiast na pewno na Androidzie w to pogracie. I teraz zbieracie punkty do rankingu, które tutaj widzicie po, w lewym górnym rogu. I sytuacja wygląda tak, że oczywiście jeżeli na koniec jakiegoś tam miesiąca, załóżmy, uzbieracie tych punktów najwięcej, czy tam w top trzy, już nie pamiętam, no to dostajecie realne faktycznie nagrody od Dorny. I to jest bardzo fajna rzecz. Niestety nie pocieszę was, jak się dorwą do tego Chińczycy, Hindusi i tak dalej i siedzą na tej gierce ogromnymi godzinami, no to niestety, wierzcie mi, próbowałem swego czasu i no, no ciężko, ciężko. No, musielibyście <laughs> chyba swoje życie po prostu rzucić prywatne w kąt i zacząć tylko i wyłącznie w to grać. No to raczej jest nierealne, żeby tu faktycznie coś wygrać, natomiast żeby sobie popykać dla odstresowania, dla luzu i poćwiczyć trochę też refleks, bo to jednak ćwiczy refleks. No, staramy się coraz bardziej trafiać we właściwe punkty. O, teraz się udało perfekt, więc myślę, że to jest bardzo fajne rozwiązanie. Jak już wspomniałem, gra jest darmowa, ale oczywiście, jak żeby inaczej, Dorna nie chce odstawać od całego świata gamingowego, więc gra zawiera mikrotransakcje, do których nie jesteście zmuszani na szczęście, nie wyświetlają się też żadne reklamy jakieś utrudniające życie. Natomiast jeżeli ktoś ma ochotę mm, usprawnić swój motocykl, bo tutaj oczywiście nie ścigacie się takim jakby gotowcem, typu, że nie wybieracie tam Rossiego czy kogoś, tylko ścigacie się swoim jakby zawodnikiem, wybieracie tylko jakim motocyklem chcecie jeździć, no to ten motocykl się jeszcze usprawnia, więc teraz y, mój pewnie ma jakieś słabe statystyki, wygląda to jak wygląda, aczkolwiek jesteśmy na trzecim miejscu, wow. Ale myślę, że y, no da się w to oczywiście grać bez płacenia, tylko to pewnie będzie grind, grind, grind. I najzwyczajniej długo to wszystko potrwa. No i tak wyglądał pierwszy wyścig, który miał zaledwie dwa okrążenia. Tutaj jest jakieś podsumowanko. Zdobywacie oczywiście wirtualną walutę, dzięki której <clears throat> możecie właśnie kupować te ulepszenia. Mm-hmm, może nie teraz. Tak się to wszystko prezentuje. No ja mam jakieś dwadzieścia dwa diamenciki, które wpadły chyba po prostu gratisem. Widzicie na tę punktację po lewej stronie, no to jest kosmos. dwadzieścia trzy miliony, aha, punktów. Ja my teraz zebraliśmy dwieście tysięcy. No tutaj oczywiście właśnie wybieramy motocykle, chociaż widać, że można też chyba jednak pościgać się takimi. No to nawet lepiej. No i generalnie się to trochę ślimaczy. Tutaj są jakieś boosty do dokupienia na dany wyścig jeden, że tam macie plus ileś do, do prędkości. Też takie dziwne rozwiązanie. No ale jak to mobilki, gra jest darmowa, ale potem jest ukrytych ileś tam rzeczy, żeby jednak wyciągać tą kasę od ludzi i żeby się to w jakiś sposób zwracało. No widzę, że ludzie grają, więc chyba nie jest tak źle. Oczywiście większość raczej z takich rejonów mm, mocno azjatyckich, ale też można powiedzieć, że jest trochę klasyka. Ja tam powiedziałem na początku, że w ogóle sezon jest, wszystko jest aktualne, ale widzę, że to jest sezon dwa tysiące dwudziesty pierwszy, natomiast wiem, że był po drodze aktualizowany chyba, bo szukałem informacji na temat tej gry i ona wyszła w dwa dziewiętnaście albo dwa osiemnaście, już nie pamiętam. I gdzieś tam się to wszystko zmieniało, więc może jeszcze wersja dwadzieścia dwa będzie. No, no nie wiem, zobaczymy.
Graficznie jak na grę mobilną, no chyba ok, nie ma się co czepiać. Może kamera jest trochę w dziwnym miejscu osadzona, ale z drugiej strony nie potrzebujemy widzieć aż tak bardzo, kto jest przed nami jak, ponieważ tutaj chłopkiem steruje akurat gra, my tylko zajmujemy się gazem i hamulcem. No więc tak to się prezentuje. Sprawdźcie sobie, na pewno znajdziecie to w sklepie Google. Ona ta, ta gra ma taką dziwną ikonkę i może wyglądać jak nieoficjalny produkt. Takie było też moje pierwsze skojarzenie, natomiast spokojnie, to jest oficjalna gra Dorny, więc tam się nic nie powinno dziwnego dziać. Ewentualnie chyba gdzieś też na stronie internetowej motogp kropka com powinniście znaleźć informacje na temat tej produkcji. No i chyba tyle, no więcej tutaj nie ma co o tym mówić. Dobra, szybka zręcznościówka, żeby sobie popykać w wolnej chwili. Także zachęcam do spróbowania, wiele to nie kosztuje, dużo czasu nie zajmuje. A może Wam przypadnie do gustu i nie wiem, zrobimy jeszcze w tym jakieś zawody, gdyby się dało, na refleks i zręczność. Także trzymajcie się ciepło, do zobaczenia, cześć.